Cześć ciekawscy! Ludzie uwielbiają dzieci celebrytów i jeśli o nie chodzi, często jest tak, że bez względu na wszystko, jeśli biorą udział w jakimś wydarzeniu z rodzicami, znajdują się w centrum uwagi. Są też chętnie obserwowane przez media i fanów, a wszyscy zastanawiają się, czy pójdą śladami kariery swoich sławnych rodziców. Nie inaczej jest w przypadku córki Pink, Willow Sage Hart. W niedawnym klipie, który artystka i dumna mama udostępniła na TikToku, pokazała umiejętności wokalne swojej córki. I tu nasuwa się pytanie, czy Willow planuje zostać piosenkarką? Dlaczego dziewczynka nazwała siebie brzydką? I kto był temu winien? Czy spotkały ją przykrości? Jak zareagowała Pink? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się więcej o tej dziewczynce, która możliwe, że zostanie gwiazdą, ale wcześniej nie zapomnijcie o subie naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zachęcamy Was także do śledzenia naszego Facebooka i Instagrama, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z najgorętszymi plotkami o celebrytach. Był listopad 2010 roku, gdy piosenkarka potwierdziła, że krążące już od jakiegoś czasu w internecie pogłoski są prawdziwe. Zdradziła wówczas, że spodziewa się pierwszego dziecka. Tymi radosnymi wiadomościami podzieliła się w programie Ellen DeGeneres Show i wtedy dodała, że według lekarza będzie to dziewczynka. W rozmowie z Ellen powiedziała także, że jej matka zawsze marzyła o tym, aby pewnego dnia jej córka miała córkę właśnie taką, jaką była Pink w dzieciństwie. Piosenkarka zażartowała wówczas, że jeśli tak się stanie, to obawia się, że jedna z nich znajdzie się za kratkami. Później zderzyła się z pytaniem o to, dlaczego tak długo czekała na przekazanie informacji, że zostanie mamą. Ujawniła, że towarzyszyło jej sporo obaw i stresu, ponieważ kiedyś straciła ciążę, więc bała się mówić o swoim błogosławionym stanie. Choć jak wielu z Was wie, jej zmartwienia były w tym wypadku niepotrzebne, ponieważ 2 czerwca 2011 roku urodziła zdrową córeczkę Willow Sage Hart. W 2016 roku Pink po raz drugi została mamą. Na świat przyszedł jej syn, Jameson Moon Hart. Ale pozwólcie, że w tym odcinku skupimy się na jego kilka lat starszej siostrze. Jeśli chodzi o imię tej dziewięcioletniej dziś dziewczynki, ma ono szczególne znaczenie. W jednym z wywiadów piosenkarka wyjaśniła, że nazwa Willow ma symboliczne znaczenie i została zaczerpnięta z jej dzieciństwa i ulubionej wierzby. Przyznała, że jest to najbardziej elastyczne drzewo, którego nic nie może złamać i które może wytrzymać wszystkie złe warunki. To było coś, czego bardzo pragnęła dla swojej małej dziewczynki, która kiedyś stanie się dorosła i będzie musiała zmierzyć się z różnymi przeciwnościami losu. Jeśli chodzi o drugie imię jej córki, piosenkarka powiedziała, że Sage jest oczyszczające i święte, no i świetnie brzmi z Willow. A całość, komponując się z nazwiskiem Hart, oznacza elastyczne, czyste serce pełne dobroci. Gdy Willow Sage miała kilka lat, jej mama, udzielając wywiadu, ujawniła, że mała już przewidziała swoją własną przyszłość. W wywiadzie z 2017 roku Pink powiedziała, że jej córka wie, jak będzie wyglądało jej życie, gdy oznajmiła, że, cytujemy, zamierza poślubić afrykańską kobietę. Piosenkarka znana m.in. ze swojego hitu Just Give Me a Reason zapytała, czy mogłaby nauczyć ją gotować afrykańskie potrawy. Dziewczynka się zgodziła i dodała, że podczas oczekiwania na budowę domu ona i jej wybranka nadal będą z nią mieszkać.
Czy zastanawiacie się czasem, ciekawscy, skąd w umysłach kilkuletnich dzieci biorą się tak oryginalne myśli? Ze zdjęć dzieci, które piosenkarka udostępnia w mediach społecznościowych, wyraźnie widać, że jest zupełnie pochłonięta rolą matki i całkowicie zakochana w swoich dzieciach. A to na pewno sprawia, że jej pociechy rosną szczęśliwe. Wielu zwróciło uwagę, że Willow jest wierną kopią swojej matki i obie wydają się skłaniać ku temu podobieństwu, ponieważ chętnie ubierają się podobnie. Od różnych strojów, gdy uczestniczą w pokazach i rozdaniach nagród, po kostiumy na Halloween. Uwielbiają występować w duecie mama-córka, a artystka często nazywa swoją pociechę bliźniaczką. Chociaż to wszystko brzmi pięknie, wydaje się jednak, że tak jak jej mama, Willow mogła paść ofiarą przykrych i niegrzecznych komentarzy. Uczestnicząc w Video Music Awards w 2017 roku, piosenkarka otworzyła się na coś, co powiedziała jej córka. I najwidoczniej to zmartwiło ją jako matkę, która chciałaby dla swojego dziecka jak najlepiej. Choć Pink nie sprecyzowała, czy było to coś, co powiedziała dziewczynce, czy też z jakiegoś powodu sama ona doszła do takiego wniosku, ale ujawniła, że pewnego dnia Willow powiedziała jej, cytujemy: "Jestem najbrzydszą dziewczyną, jaką znam". Kiedy piosenkarka zapytała, dlaczego tak się czuje, sześciolatka odpowiedziała, bo wygląda jak chłopiec. W swoim przemówieniu Pink ujawniła, że była bardzo zdziwiona i zdezorientowana tą uwagą. Podzieliła się także tym, że kiedy wracała do domu po odwiezieniu małej do szkoły, płakała, że jej małe niewinne dziecko tak o sobie myśli. A do tego nigdy nie powinno przecież dojść. 41-letnia obecnie piosenkarka na przestrzeni lat wielokrotnie dała się poznać jako silna, znająca swoje wartości kobieta. I to wszystko stara się przekazać córce. Postanowiła więc wtedy uświadomić swojej sześciolatce, że istnieją różne rodzaje piękna. Stworzyła prezentację w PowerPoincie przedstawiającą androgeniczne gwiazdy rocka i artystów, którzy żyją swoją prawdą, nie ukrywają tego, kim są i nie przejmują się tym, co mogliby sądzić o nich inni. Piosenkarka zdradziła, że rozmawiała z córką takich artystów jak Michael Jackson, David Bowie, Freddie Mercury czy Prince. Na zakończenie porozmawiała z dziewczynką szczerze o własnych doświadczeniach. Wyznała jej m.in. to, że ludzie zawsze mówili negatywnie o jej włosach, ciele, postawie i nastawieniu, ale nie chciała tego zmieniać, ponieważ wiedziała, kim jest. Pomimo przeciwności nie zamierzała zmieniać się dla nikogo, a zamiast tego chciała sprawić, aby inni dostrzegali inne rodzaje piękna wokół siebie. Na podstawie zdjęć udostępnionych na instagramowych kontach zarówno Pink, jak i jej męża, Careya Harta, widać, że Willow lubi krótkie fryzury i wygląda już na pewną siebie. Jak powiedzieliśmy wcześniej, piosenkarka nigdy nie sprecyzowała, czy słowa, które padły z ust kilkulatki mówiące, cytujemy, jestem najbrzydszą dziewczyną, jaką znam, to coś, co powiedziały jej dzieci w szkole, czy coś, co mogło do niej trafić z internetu czy mediów. Jednak nie byłby to pierwszy raz, kiedy dzieci gwiazd i ich rodzice spotykają się z ostrą krytyką za to, jak pozwalają ubierać się i wyglądać swoim pociechom. Niestety ludzie lubią interesować się innymi, a przy tym nie szczędzą słów, nawet tych przykrych. Tak było chociażby w przypadku Angeliny Jolie i jej córki Shiloh. Przez wiele lat były i nadal są uważnie obserwowane i krytykowane za każdą drobnostką od tego, jak córka Jolie i Pitta się ubrała, po fryzurę, jaką miała. Zresztą jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o Shiloh i o tym, jak teraz wygląda dla 14-latka, polecamy Wam inny nasz odcinek, do którego karta wyświetla się Wam na ekranie. Ale jeszcze chwilę zostańcie z nami, ponieważ mamy do powiedzenia więcej interesujących rzeczy.
Wracając do tamtego rozdania nagród, podczas którego Pink otworzyła się na temat córki, jej mąż i Willow byli obecni na wydarzeniu. Nie był to wyjątek, ponieważ już niejednokrotnie towarzyszyli jej na różnych rozdaniach nagród. Nie inaczej było w 2019 roku podczas People's Choice Awards. I chociaż artystka była tam, aby odebrać nagrodę, większość oczu skierowała się na jej rodzinę. Po raz kolejny na widowni był jej mąż Carey, podobnie jak Willow i jej wówczas dwuletni brat Jamison. Wiecie, kto zwrócił na siebie największą uwagę? Nie, nie wcale słodki dwulatek, tylko jego starsza siostra. O Willow było głośno, zwłaszcza przez spekulacje, że jej strój, czerwona sukienka z różowymi przeszyciami i dodatek w postaci jednorożca na szyi, był inspirowany kreacją, którą Björk miała na sobie podczas rozdania Oscarów w 2001 roku. Wszystko wskazuje na to, że dziewczynka dość swobodnie czuje się w świetle reflektorów i szybko zaprzyjaźnia się z ludźmi z branży. Biorąc pod uwagę fakt, że jej mama zabiera ją na wiele imprez, na których ma okazję spotykać się z największymi nazwiskami show biznesu, nie wydaje się, że to tylko taki etap. Czy Willow Sage Hart znajdzie dla siebie miejsce w artystycznym świecie i sama będzie odbierać nagrody? Czas pokaże. W 2018 roku podczas Grammy Pink udostępniła zdjęcie jej córki z Rihanną, a podpis brzmiał, cytujemy: Marzenia się spełniają, moja córka żyje dla tej kobiety, ja też. Na innych zdjęciach, które zostały opublikowane ze spotkania, wydaje się, że Willow była więcej niż szczęśliwa, ale przy tym wyglądała na całkiem wyluzowaną. Jak wielu z Was może powiedzieć, że zachowałoby się luźno, gdyby stanęło przed piosenkarką hitu Umbrella i założycielką Fenty Beauty? Ale, ale. Był taki moment, w którym kilkulatka dosłownie straciła opanowanie. Stało się tak, gdy poznała Zendaję. I szczerze, prawdopodobnie wielu zareagowałoby w ten sam sposób. Były wspólne zdjęcia, a nawet czas na małą pogawędkę. Jak się okazuje, Willow, szczególnie teraz, gdy ma 9 lat, podkochuje się w niektórych celebrytach. W wywiadzie dla Entertainment Tonight Pink ujawniła, że sympatią z ekranu jej córki jest Matt Damon, którym zauroczyła się po obejrzeniu filmu Marsjanin z 2015 roku. Pink z uśmiechem opowiadała o tym, że Willow spytała ją nawet, czy mogliby poprosić Matta Damona, aby przyszedł na jej przyjęcie urodzinowe. Cóż, młoda dama doskonale zdaje sobie sprawę ze znajomości mamy. Artystka odmówiła jednak dziecku, ale wyznała, że zastanawiała się, czy nie kupić jej plakatu z aktorem. Cóż, lepsze to niż nic. Musicie wiedzieć, że nie tylko wyglądem i sposobem bycia córka wydaje się być podobna do swojej matki. Ma także wspaniały głos. W październiku 2018 roku Willow nagrała swoją własną wersję piosenki A Million Voices w towarzystwie mamy na album Greatest Showman Reimagined. Później zapytano Pink, czy jej córka ma jakiś talent muzyczny, na co piosenkarka, będąc dumną mamą, odpowiedziała, cytujemy, absolutnie, jest perfekcyjna i głośna. Jak już zapewne zauważyliście, Pink jest tą gwiazdą, która chętnie dzieli się ze światem swoimi pociechami. A jeśli chodzi o pokazanie talentu córki, udostępniła filmik z Willow śpiewającą w popularnej aplikacji TikTok. Kiedy skończyła śpiewać, zanim jej mama wyłączyła nagrywanie, dziewczynka pstrykała palcami i uśmiechała się do kamery. Łatwo zauważyć, że Willow jest naturalna i czuje rytm. I są szanse, że ma przed sobą świetlaną karierę muzyczną. Zaledwie kilka miesięcy temu duet matka i córka uczestniczył w Disney Holiday Sing-Along, gdzie wykonały świąteczną piosenkę Nat King Cole'a. Dla wielu był to pierwszy raz, kiedy usłyszeli śpiew dziewięciolatki, która wywarła na innych ogromne wrażenie.
Ludzie tłumnie komentowali, że czeka ją świetlana przyszłość na scenie, jeśli w ogóle zdecyduje się pójść w ślady matki. I Willow nie jest pierwsza, o której wielu myśli w ten sposób. Inną córką sławnej mamy, której przypisuje się powodzenie w muzycznym świecie, jest Emme, córka J.Lo i Marca Antoniego. Dziewczynka ma już nawet udany debiut na Super Bowl. Ale mamy o niej osobny odcinek, który Wam teraz polecamy. Powiedzcie jeszcze ciekawscy, co myślicie o Willow. Sądzicie, że pójdzie w ślady Pink? Wiedzieliście, że dziewczynka miała problemy ze swoim wyglądem? Jak myślicie, wniosek, że jest brzydka, zrodził się w niej sam, czy musiała to gdzieś usłyszeć? Jak zawsze czekamy na Wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli odcinek był dla Was ciekawy, podajcie go dalej. Do usłyszenia, cześć!